Uwaga! Musicie narysować automat ze słodyczami. Kto narysuje najlepiej, ten go dostanie. Trzy, dwa, jeden, start. To prościzna. Wyzywam cię na pojedynek. Dziewczyny, wystarczy! Musimy rysować, a nie walczyć. Właśnie. I tak narysuję najlepiej. Zobaczycie, nie odróżnicie mojego rysunku od oryginału. Uczyłam się geometrii i dobrze znam kształty. Gotowe.
Oh.
Nie jest idealnie, ale i tak jest okej.
Hmm.
O kurcze, dziewczyny rysują lepiej niż myślałem. Co robić? Mam pomysł. Po prostu skopiuję automat na kartkę. Wtedy będę miał dokładnie taki sam obrazek jak oryginał. To wbrew zasadom. Ale ja i tak zrobię lepszy rysunek. Muszę tylko dodać trochę koloru, aby wyglądał dokładnie tak jak prawdziwa maszyna ze słodyczami. Będą mnie błagać o cukierki, kiedy wygram.
Mmm.
Gotowe. Ja też już skończyłam.
Okay.
A ja muszę tylko dodać kilka szczegółów. Co on tam, zasnął? O, właśnie, już czas. Pokażcie swoje dzieła. Kate, to jest zbyt nudne. Ale jak to? Ha, kujące nie wyszło. Spójrz na moją pracę, nauczycielu. Jest gorsza niż Kate. W ogóle się nie postarałeś. A co sądzisz o moim rysunku?
Oh.
Starałam się i włożyłam w niego serce i duszę, tak jak mnie uczyłeś. Mia, to piękne dzieło. Jesteś najlepsza. Jestem najlepsza, słyszeliście? Maszyna ze słodyczami idzie do Mii, zasłużyłaś. Dziękuję. Miałam tu akurat kilka monet w torebce. Niedługo powinnam dostać czekoladkę. Proszę, zjadaj sobie moją monetę i daj mi w zamian czekoladkę. Hmm, zdecydowanie chcę Marsa. I... mam go! Chodź szybko do mnie, mój batoniku.
Could you please?
Podzielisz się ze mną? No dobra, masz.
Okay.
Okej, próba numer dwa zjedzenia czekoladki zaczyna się właśnie teraz. Mój ulubiony Twix. A ze mną też się podzielisz? Proszę. No dobra, weź. Ale już mi nie przeszkadzajcie. Gdzie są moje monety? Skończyły się? Jak to możliwe? Przecież nie zjadłam ani jednego czekoladowego batonika. Zostały wam jakieś? Sorry, ale nie zjedliśmy.
Oh.
Jakie to niesprawiedliwe! O, woda! Broń się, Kate! Mam dla was niespodziankę. Słodkiego, puszystego królika. Ojej, jaki słodziak! Znacie zasady. Kto najlepiej sportretuje królika, ten go dostanie. Zaczynamy! Jestem zobowiązana do stworzenia idealnego mozaikowego króliczka. Ten puszysty zwierzak musi być mój. Muszę pamiętać, żeby zrobić mu uszy i ładne oczy.
Myślę, że udaje mi się świetny obrazek. Kate myśli, że ma lepszą pracę? To ja zrobię najładniejszego różowego króliczka ever. Muszę się tylko pospieszyć. Użyję do tego palców, tak będzie szybciej. Zrobimy mojemu królikowi ładne oczy i nosek. Pozostało tylko dodać troszkę wody, aby mozaika się przykleiła. Świetnie. Co? Tomowi wyszedł taki słodki króliczek? Nawet lepszy niż mój. Trzeba pozbyć się konkurencji. Mam pomysł. Troszeczkę rozkręcimy Tomowi spryskiwacz z wodą, żeby mógł wykąpać swojego króliczka. O tak. Dobra, teraz dodam trochę wody. Co? To za dużo. Mój królik wygląda teraz jak kolorowa plama. To nie ja, Tom. To samo. Co mam robić? Tom, uśmiechnij się. Musisz myśleć pozytywnie. Wszystko będzie dobrze. Czas minął. Pokażcie mi swoje dzieła. Wow, Kate, pamiętałaś o wszystkich moich wskazówkach. Królik jest niesamowity. Tom, twój królik jest zbyt mokry.
What?
Kiepsko to wyszło. Mia? Proszę spojrzeć, jaki wspaniały. Nie widzę tu nic wspaniałego. Jest jakiś krzywy. Jak to krzywy? Haha! Podjąłem decyzję. Królik wędruje do Kate. Wykonała najlepszą robotę ze wszystkich. Hurra, królik jest mój. Jest taki mięciutki. Chociaż niech będzie naszym wspólnym. Marzyłem, żeby go pogłaskać. Halo, uczniowie! Jestem tutaj. Musicie narysować hot doga. Dacie radę to zrobić? Jestem taki głodny, mogę go zjeść? Wstać! Nikt nie będzie jadł, dopóki nie narysuję.
Let's go!
Dobrze, dobrze. Już się robi, panie nauczycielu. Mam pomysł. Mia, masz robaka we włosach. Wyłączę jej kuchenkę. Już nie ma? Świetnie, dzięki, Tom. No dobrze, zacznijmy tworzyć arcydzieło kuchenne. Mój naleśnik będzie nie do odróżnienia od prawdziwego hot doga. Znam kilka sekretów, które mi w tym pomogą. Gotowe! Pozostało tylko go ostrożnie odwrócić. Wow, jestem geniuszem! Wszystko zmierza do mojego zwycięstwa. Wygląda tak sobie. Mnie stać na więcej. Z mamą robiłyśmy już rysunki na naleśnikach, więc mam doświadczenie. Możecie nie mieć co do tego wątpliwości. Fajnie mi wyszło, co? Dodam trochę czerwieni do kiełbaski. Można przewracać.
Dodam ostatni szczegół.
Hey!
Fajnie mi wyszło, co? Zaraz pokażę, co jest naprawdę fajne. Na wypadek, gdybyście zapomnieli, to chodziłam na kurs kulinarny, więc mój naleśnikowy hot dog będzie nie tylko piękny, ale i pyszny. Tom, Kate, proponuję zapisywać wszystko, co robię.
Nice.
Mia, myślę, że nadszedł czas, abyś to odwróciła. A, rzeczywiście masz rację. Co? Dlaczego mój naleśnik nie jest upieczony? Dlaczego moja kuchenka jest wyłączona? Tom, jak mogłeś? A masz! Niczego teraz nie mam. Czas pokazać pracę.
Okay.
Wow, Kate, wyszło świetnie. Tom, a ty? Serio?
No.
Mogłeś się bardziej postarać. Mia, gdzie twój naleśnik? To nie wygląda jak naleśnik. No, znowu Kate wygrywa. Dostaje swojego hot doga. Smacznego! Hurra, wygrałam! Kate, podziel się z nami.
No.
Nie, to mój smakołyk. Sama go zjem. Co za chciwuska, a jak cię przestraszę? Bu! O nie! Mój hot dog! Spadł! Zrobiliście to specjalnie, zazdrośnicy. Uczniowie, decydujący etap. Musicie narysować sukienkę. Wow, różowa kiecka. Po co mi to? Niech dziewczyny rysują.
Okay. Hey!
Dziewczyny, budzimy się i zaczynamy, czas leci. Od czego zacząć? Muszę to wygrać.
Okay.
Kate, przypomnij sobie wszystkie zasady wypalania w drewnie, które wpoił ci ojciec. Teraz się przydadzą. Sukienka będzie twoja. Zrobię najlepszy obrazek w drewnie w historii. Nauczyciel będzie zachwycony. Moje pomysły są genialne. Ja też. Ojej, coś jest nie tak. Wow! Tom, jesteś niesamowity w wypalaniu drewna. Dzięki. Razem z bratem często to robiliśmy, gdy byliśmy dziećmi. Nie ma w tym nic skomplikowanego. Ojej, to urocze. Pomożesz mi narysować sukienkę?
Okay.
Pewnie. Kurczę, nic mi nie wychodzi. Głupie wypalanie. Jak można cokolwiek tym narysować? Dobra, spróbujmy jeszcze raz. To nie działa. Dlaczego? Tom, pomóż mi. Nie idzie mi to. A próbowałaś podłączyć wypalarkę do gniazdka? O, rzeczywiście. Dzięki, Tom. Kate, gotowe. Stop, kończymy.
Yy, ale to nie dla mnie. Wspaniale ci to wyszło, Tom. Kate? Ja nic nie mam. Jak tak można? Mia? Yy, ja nie zdążyłam. Okropność. Skoro dziewczyny zdecydowały, że nie potrzebują sukienki, to Tom wygrywasz. Nie, dzięki. To rysunek Kate, nie mój. Nie chcę. Wow, Tom, kolor różowy pasuje do ciebie. Masz naprawdę ładne nogi. Nie, nie potrzebuję sukienki. Tylko dziewczyny noszą kiecki. Tom, to twoja nagroda, zasłużyłeś na nią. Ej, co chcesz, Britney? Dzięki. Po co mi telefon? Spójrz, jaki fajny lifehack znalazłam. Przetestujmy go. Nie wierzę, że to działa. A chcesz czekoladę? No to lecimy. Jesteśmy w kuchni. Nicole, nie dam ci czekolady, dopóki nie przetestujemy tego lifehacka. Lepiej daj mi ten czajnik. A po co? Trzeba włożyć do środka czekoladę i go włączyć, żeby się szybko roztopiła. Rzeczywiście szybko poszło. No to ja przyniosę lód. A oto i on, ciężki i zimny, aż mi ręce zamarzły. Okej. Aj, jak gorąco! Nicole, łap czekoladę! O, coś ciepłego w odpowiednim momencie. No to sprawdźmy ten twój lifehack. Odcinamy końcówkę i wylewamy czekoladę na lód w kształcie serca. Mam nadzieję, że się uda. Tak, mamy to! I nareszcie mogę zjeść czekoladę. No co za pyszności. Wiedziałam, że ten lifehack zadziała. Teraz zrobię sobie gigantyczny zamek z piasku. Okej. Jedna wieża skończona. Można odpocząć. Ciekawe, co tam nowego mamy na TikToku. O jacie! I oni robią to z piasku? Wygląda super łatwo i efektownie. Muszę to szybko pokazać Nicole. Wezmę piasek ze sobą. Nicole! Tego potrzebujemy. Britney! Chwila, zaraz sama wszystko zrozumiesz. Zobacz na tego TikToka. Wow, to wygląda fajnie. Bierz piasek i lecimy do kuchni. Piasek jest. Czego jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy specjalnych strojów do tego eksperymentu. Przebierzmy się. Załóżmy rękawiczki i maski ochronne, aby upewnić się, że wszystko przebiega bezpiecznie. Gotowe. A teraz potrzebujemy sody oczyszczonej. Wsypujemy jej troszkę do wgłębienia w piasku. Oj, coś mnie łaskocze w nosie. A psik! Kurczę, zdmuchnęłam całą sodę z piaskiem. Mam ją nawet w uszach. Następnym razem kichaj proszę z dala od strefy dla eksperymentów. Mm, co za ohyda.
Please.
Dobra, daj spokój, ja długo nie trzymam urazy. Kontynuujmy. Najpierw wsypię troszkę cukru, a na niego dam sodę.
A teraz wszystko zalewam octem. Pozostało to tylko podpalić. Lecimy. Ojej, co za napięcie. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Widzisz to? To działa! O tak, wyszedł nam piaskowy wąż, ale ekstra! Trzymaj, ten kawałek jest dla ciebie. A teraz spróbujemy go skruszyć. Zobacz, jaki jest leciutki, jak puszek. Ja też tak chcę. Jak fajnie! Niesamowicie mi się podobało. Lifehack dostaje pięć gwiazdek. Uwielbiam oglądać TikToka. Co tam mamy nowego? Jakiś eksperyment z balonem i wodą? Okej, pocieramy o dywan. Co? Serio? To jakaś magia! Muszę to sprawdzić. Przyniosłam balon i kubek po coli. Najpierw muszę troszkę naelektryzować balon. Pomogą mi w tym twoje włosy, Nicole. Trzemy, trzemy i gotowe. Kurczę, teraz jestem cała potargana. W dodatku rażę prądem. To wcale nie jest zabawne. Daj, pomogę ci z tym kubkiem po coli. Myślę, że dam radę zrobić dziurkę za pomocą wsówki do włosów. O nie! Kola się leje, Britney, sprawdzaj szybciej. A? Tak, tak, już, już. Wystarczy przyłożyć balon do strumienia. I wow, balon rzeczywiście przyciąga kolę. Eksperyment się powiódł. Udało się. Yes! Tylko stół jest cały brudny, ale to szczegół. Pięć na pięć. Juhu! Chwila przerwy, żeby spojrzeć na TikToka. Na pewno pojawiło się tam coś fajnego. Okej, i co będzie? Nie do wiary. Trzeba szybko pokazać to Nicole. Jadę! Mm. Przychodzi do mnie harmonia i spokój. Nicole, muszę ci coś pokazać. Co z tobą, śpisz? Aj! Oj, sorry, pomogę ci wstać. Ouch! Biedactwo moje. Dobra, patrz, znalazłam kolejnego lifehacka. Widzisz? No to co, sprawdzimy go?
Yes!
Tak? No to zaczynamy. Dobra, mamy garnek i kuchenkę. Musimy napełnić garnek wodą. Myślę, że tyle wystarczy. Potrzebujemy też soli. Bez niej to na pewno nie zadziała. Chyba za mało. Sypię więcej. O tak. Britney, trzeba robić wszystko według instrukcji. Okej, teraz musimy to wymieszać i wlać do szklanki. Kto sprawdzi? Rozstrzygnijmy to grając w kamień, papier, nożyce.
Wygrałam! Yes! Sprawdzam. Zanurzam palec w wodzie. Ej, dlaczego nic nie działa? Nie martw się, Britney. Może następny lifehack się uda. Zero gwiazdek. Teraz jeszcze bardziej chcę znaleźć lifehacka, który zadziała. Zobaczmy. Okej, olej Mentos. I cola. O rany, ale czad. Ojej, zaplątałam się w jojo. Ale nie szkodzi, i tak dopełznę do Nicole. Nicole, zaraz będę. Jak ja kocham origami, co jest? Britney, co z tobą? Wstawaj. Znalazłam fajny eksperyment. Przetestujemy go? Bo wygląda spoko. No właśnie, więc mnie rozplątaj i lecimy. Gotowe. To idziemy do kuchni. Kola i mentosy już tu są. A skąd weźmiemy wazon? O, tu jest, świetnie. Wlejesz oleju? Pewnie. Wyleję całą butelkę. A teraz dorzucam mentosy. Kilka cukierków wystarczy. Ej, Britney, to dla eksperymentu. Oddawaj. Dobra, weź. O ja cię, spójrz, to działa. Wow, to wygląda odlotowo. Jesteśmy takie zdolne. Przebij żółwika. Pięć na pięć. O jacie, jaki fajny filmik znalazłam. Co ona zamierza zrobić z tą cytryną? Wow, serio? Nicole oszaleje, muszę jej to szybko pokazać. Mm, tu będzie sześć. Nicole! Cześć, Nicole! No patrz na mnie! Potem możesz odrobić pracę domową. Przepraszam, nie chciałam. Obejrzyj to wideo. Fajne, co? Nie wierzę, że to działa. Sprawdźmy to razem. Jesteśmy w kuchni. Usiądź, a ja wezmę potrzebne rzeczy. Cytrynę zerwę z drzewka mamy, nie powinna mieć nic przeciwko. Wezmę tylko jedną. Aj, coś mi się zakręciło w głowie. Okej, Nicole, dojdź do siebie, a ja zajmę się cytryną. Muszę ją rozciąć. A ja właśnie chciałam poćwiczyć uderzenia mieczem. Jestem gotowa. Trzymaj się, cytryno. Jeden cios i mamy to. Wow, to było niesamowite. Dziękuję, wiem. Teraz potrzebujemy kartki papieru. Zanurzamy palec w soku z cytryny i piszemy sekretną wiadomość na kartce. Nie podglądaj, to niespodzianka. Teraz musimy podtrzymać kartkę nad płomieniem. To naprawdę działa. To nasz kanał, tylko my testujemy najfajniejsze eksperymenty. Dajemy temu pięć gwiazdek.